Witajcie, dzisiaj dla odmiany nie ma mnie, jest las na początku filmu. Tak jak obiecałem w tym poprzednim, dzisiaj pokażę Wam sąsiadów, borsuka i jenota. Właśnie idę w kierunku ich nor, żeby zobrazować Wam dokładnie, jak to wygląda, a to, jak żyją i jak wyglądają, pokażę Wam teraz. Dotarłem na miejsce. Nie chcę głośno mówić, ponieważ jenot często wychodzi z nory w ciągu dnia, a borsuki powinny spać, więc nie chcę im przeszkadzać. Ale spójrzcie na to. Tutaj jest nora jenota. Widać, że cały czas ją kopie, bo jest świeżo wykopany piach. Tutaj jest taka niewielka ścieżka, która prowadzi prosto do nory borsuka. Spójrzcie. Tu jest jedno wejście, tam jest drugie, a tutaj jest główna nora. Ja zawsze omijam ten piach, bo nie chcę tutaj ingerować w życie tych zwierząt. Spokojnie przechodzę obok, zatem zobaczcie, tutaj są nory borsuka, a tutaj jest nora jenota, więc jest bardzo blisko, one sobie naprawdę nie przeszkadzają. A teraz wisienka na torcie, czyli pokażę Wam, jak wyglądają mieszkańcy tych nor. Nory borsuka są na ogół bardzo skomplikowane. I tak również jest w tym przypadku, ponieważ do tej nory jest łącznie 7 wejść. Musiałem wybrać, polegać na intuicji, na przeczuciu, ponieważ mam jedną kamerę i musiałem ustawić ją wprost na jeden otwór. Pomyślałem sobie, że to wejście do nory jest idealne. Jest najwięcej piachu, to musi być główna nora. Przyleciała sójka, która bardzo lubi, tak samo jak sikorki, przylatywać przed nory borsuka, jenotów. Być może jest to związane z tym, że kiedy one wykopują spod ziemi ten piach, rozszerzając te nory, przy okazji wylatują różne robaki, którymi żywią się sójki. Nastała noc i spójrzcie, intuicja mnie nie zawiodła. Ale zwróćcie uwagę na zachowanie tego borsuka. Wychodzi z nory i spójrzcie, wącha i od razu spogląda na kamerę. Tak jakby on dokładnie wiedział, po tym jak powąchał powietrze, że ta kamera wisi w tym miejscu. Od razu ją namierzył. To jest niesamowite u zwierząt, że one potrafią w momencie namierzyć coś nowego, coś, co zostawił człowiek, ponieważ jest to inny zapach. Ale spójrzcie, to, że on wyszedł dalej, świadczy o tym, że on tą kamerę zaakceptował. Zaakceptował zapach, ponieważ Go zna. Ja często koło tej nory niedaleko przechodzę, kiedy on w nocy idzie w poszukiwaniu pokarmu, on ten zapach czuje. Dzięki temu zaakceptował kamerę i on, wychodząc jako pierwszy, dał znać, że nie ma zagrożenia i wyszedł drugi borsuk. To bardzo mnie właśnie cieszy, że te zwierzęta akceptują te kamery, że mogę obserwować je, jak one sobie żyją, kiedy nie ma człowieka w pobliżu. Spójrzcie, jak one się wzajemnie szanują. Muszą mieć kontakt ze sobą. Teraz dochodzi higiena. Zawsze borsuki robią to, kiedy wyjdą z nory na powietrze. Później zazwyczaj jeden wraca się do środka, a drugi idzie w poszukiwaniu pokarmu. Teraz też jest taki moment, kiedy lada chwila będą małe borsuki. Dlatego już pierwszy z nich poszedł po jedzenie. Muszą się dobrze odżywiać. Mam nadzieję, że jeżeli te borsuki są minimum dwa, to stwarza nadzieję na to, że w przyszłości przy odrobinie szczęścia uda się nagrać małe borsuki, które pierwszy raz wychodzą na świat. To też nie będzie proste, ponieważ znów będę musiał polegać na intuicji, żeby to zjawisko nagrać, bo jest 7 nor, więc szansa jest niewielka, ale zawsze istnieje i postaram się to nagrać. Cieszę się, że one zaakceptowały moją kamerę, dzięki czemu na pewno te małe borsuki wyprowadzą, nie będą się bały, bo ten zapach znają. I to stwarza szansę na to, żeby uzyskać takie wspaniałe nagranie i pokazać w przyszłości je Wam. Nastał dzień, borsuk poszedł spać. Ale przed norą nie było wcale pusto, niech was to nie zmyli. Spójrzcie na to. Pokazał się jenot, tak jak wam pokazałem wcześniej, jego nora jest dosłownie 10 metrów od nory borsuka. I to jest niesamowite, że on tego borsuka odwiedza. Spójrzcie, od razu mówię, że to nie jest zagrożenie, naprawdę, tutaj nie dochodzi do żadnych spięć, on po prostu zwiedza, jest ciekawski, a nory borsuka są na tyle rozbudowane, że on tam, gdzie one śpią, na pewno nie dojdzie. Spójrzcie, też się rozgląda, on tak lubi zwiedzać i to jest bardzo ciekawe, że borsuk śpi w ciągu dnia, a jenot zazwyczaj w nocy, ponieważ jenot wychodzi w ciągu dnia, a borsuk wychodzi w nocy. To są takie zmiany warty, oboje patrolują swoje nory, czy nie ma żadnego niebezpieczeństwa. Na pewno w przyszłości jeszcze nagram te zwierzęta.
Tak więc jeżeli film Wam się podobał, to subskrybujcie, dawajcie łapki w górę. Jeśli uważacie, że więcej osób powinno zobaczyć te wspaniałe zwierzęta i zobaczyć, jak one zachowują się, kiedy nie widzi ich człowiek, to udostępniajcie znajomym, rodzinie. Będzie mi bardzo miło. A w tym filmie to wszystko, więc dziękuję, że byliście, dziękuję za poświęcony czas i pozdrawiam do kolejnego filmu.